No oczywiście mm, potwierdziłem swoje wcześniejsze słowa, czyli na pewno forma jest życiowa, stać mnie tutaj na rewelacyjne bieganie, stać mnie tutaj na nowe rekordy życiowe. Dzisiaj zrobiłem y, rekord y, sezonu i na pewno stać mnie na dużo mocniejsze bieganie. Pobiegłem dość odważnie, bo na czterysta metrów do mety, gdzie widziałem, gdzie robi się duża dziura, nie chciałem dłużej czekać. Postanowiłem wejść na prowadzenie, prowadzić drugą grupę. Postanowiłem gonić e, Kakiego, bo wiedziałem, że to jest klucz do sukcesu, po prostu być bardzo blisko niego na ostatnich dwustu metrach. Tak się właśnie stało, im bliżej mety, tym bardziej go dochodziłem. Na końcówce jeszcze udało mi się go wyprzedzić, także rewelacja.
Wiedział, wiedziałeś, jaki miał czas otwarcia na czterysta metrów?
E, około pięćdziesiąt sekund.
pięćdziesiąt dziewiętnaście, co wtedy?
E, nie patrzyłem nawet na zegar, no. E, na początku sezonu no, pewne, że nigdy tak nie zrobił jak teraz, bo nawet jakbym chciał, to po prostu nie pozwoliłoby mi na to, bo nie robiłem wtedy jeszcze żadnych treningów, które by mnie przygotowały tak szybkiego biegania. E, dzisiaj jestem na tyle przygotowany, że mogę spokojnie otwierać koło pięćdziesiąt sekund i dalej trzymać te tempo. Oczywiście no, większą, drugie czterysta metrów, większą część prowadziłem tego biegu, także na pewno troszeczkę ciężej mi było, a mimo wszystko pokazałem, że mogę biegać nawet sam. Jeżeli jest forma, po prostu nie ma znaczenia, czy jest deszcz, czy, czy wieje wiatr, jak jest forma, po prostu można biec samemu, robić wyniki. No to jest właśnie bieganie na osiemset metrów, dlatego e, kiedy ktoś mnie zapytał, czego mi życzyć do finału, powiedziałem, że szczęścia, bo szczęście na pewno będzie potrzebne. Wiem, że w nogach jest e, gaz straszny na rekordy życiowe, także teraz tylko potrzeba szczęścia. Jeszcze na tym się nie skupiałem, na, w tym momencie, na razie przed tym biegiem najważniejszy był dla mnie jest półfinał. O tym nad tym tylko się skupiałem w stu procentach, tego się szykowałem, teraz mogę spokojnie przemyśleć e, taktykę, jakąś wizualizację biegu, zrobić biegu finałowego. Generalnie, no, czy to będzie szybki bieg, czy wolny, nie ma większego znaczenia, w obydwu sobie poradzę. Na pewno troszeczkę siły uciekło, ale e, nie tylko mi ucieka ta siła, ale wszystkim zawodnikom, bo tutaj każdy daje z siebie sto procent, bo wie, jak są minimalne różnice. Każdy wie, jak ciężko wejść do finału, to tutaj każdy daje z siebie sto procent. Teraz kwestia tego, kto najbardziej odpocznie przez ten jeden dzień. No, na pewno niespodzianką był ten Etiopczyk, który mi wyskoczył z boku. Takiego mogłem już wyprzedzić troszeczkę wcześniej niż wyprzedziłem, z tym, że standardowo chciałem jak najmniejszym kosztem energii wejść do finału. A tu nagle przypadkowo wyskoczył Etiopczyk z boku, dlatego musiałem się spiąć, tak powiem, zrobić trzy pięć kroków szybszych, żeby wyprzedzić Kakiego, co mi dało pewny awans bez wyniku.
Wygląda na, wygląda na to, że będzie trzeba złamać minutę czterdzieści cztery, żeby zdobyć tutaj medal.
Prawdopodobnie tak, na pewno jest to przygotowany. Nasz bieg półfinałowy tak już był bardzo szybki, widziałem teraz druga runda była dużo wolniejsza. Stać na pewno na wysokie bieganie i tak właśnie będzie. Dziękuję bardzo.